Zakończył się właśnie ostatni trening przed debiutem w Ekstraklasie. Jakie nastroje po tym treningu?
No my odbyliśmy rozruch, nastroje są na pewno dobre i pozytywnie jesteśmy nastawieni. Przygotowani jesteśmy, uważam, dobrze do, do sezonu. Wiadomo, wszystko zweryfikuje boisko i liga. Jesteśmy na pewno dobrej myśli i tanio skóry na pewno nie sprzedamy.
Jutro wielki mecz, jutro w końcu zapiszecie się w historii Sandecji jako pierwsi piłkarze reprezentujący białe-czarne barwy, zagracie w Ekstraklasie.
No tak, yy, wywalczyliśmy awans ciężką pracą i yy, zaangażowaniem, dobrą postawą i myślę, że jutro nadarzy się okazja do tego, żeby zadebiutować yy, i zagrać historyczny pierwszy mecz w Ekstraklasie. Yy, zrobimy wszystko na pewno, żeby, żeby wynik spotkania był dobry. Jak będzie, wszystko okaże się na boisku po meczu. Zobaczymy, jakie będą nastroje. Miejmy nadzieję, że dobre.
Rywal nie byle kto, bo wielokrotny mistrz Polski, ostatnio brązowy medalista Mistrzostw Polski Lech Poznań.
Tak, z szacunkiem podchodzimy do przeciwnika. Tak samo było też w pierwszej lidze. Do każdego przeciwnika podchodziliśmy z dużym szacunkiem, respektem. Tutaj to się na pewno u nas w naszej drużynie nie zmienia. Podchodzimy do każdego kolejnego przeciwnika yy, z dużym szacunkiem. Yy, przygotowujemy się z pełnym zaangażowaniem i yy, tak samo będzie jutro. Wiadomo, że poprzeczka jest wyżej postawiona, bo to jest yy, najwyższy poziom już w Polsce. Wiadomo, w pierwszej lidze też poziom poszedł do góry, ale, ale myślę, że jeszcze to nie jest taki poziom jak w Ekstraklasie. Jutro poprzeczka będzie wysoko zawieszona, ale mam nadzieję, że poradzimy sobie i zaprezentujemy się bardzo pozytywnie na tle brązowego medalisty poprzedniej, poprzedniego sezonu. Też się wzmocniliśmy, uważam. Kadra nasza została wzmocniona, poziom na pewno poszedł dużo w górę i, i, i tak jak powiedziałem wcześniej, no, tanio skóry na pewno nie sprzedamy.
Przewagą Lecha będzie fakt, że on już na, do, na dobrą sprawę rozpoczął sezon meczami w eliminacjach Ligi Europy, ale znowu to też i wasza przewaga, bo wy będziecie świeżsi niż Lech, który grał w czwartek spotkanie w Norwegii.
Na pewno tak, biorąc pod uwagę podróż i, i trudy meczu, które mieli w Norwegii, bo wiemy dobrze, jak ten mecz się toczył i jakim wynikiem się skończył. Lech musiał gonić ten wynik, żeby nie mieć tego dwumeczu przegranego. Będą walczyć o, u siebie o awans. Z drugiej strony na pewno Lech też nie ma kadry dwudziestoosobowej, tylko ma wartościowych piłkarzy, wartościowych zmienników i nie wiemy dokładnie, jak, jaki skład wyjdzie na Lecha, ale na pewno musimy się liczyć z tym, że czeka nas ciężka przeprawa i, i nieważne, kto tam wyjdzie, my też musimy patrzeć na siebie, na to, żebyśmy byli dobrze ustawieni, skoncentrowani, mocno zaangażowani w mecz i dyscyplinę musimy trzymać. Myślę, że będzie dobrze, no, mam taką nadzieję, że będzie dobrze.
Na koniec, co możecie obiecać sądeckim kibicom, którzy licznie stawią się na stadionie przy Bułgarskiej?
Że na pewno nam nie zabraknie <clears throat> charakteru i tych przysłowiowych jaj, jak to się mówi, tak, bo tym, tym się wyróżnialiśmy w pierwszej lidze i tutaj tak samo na pewno to się nie zmieni. Będziemy ciężko pracować i na każdym metrze boiska, także tyle mogę zapewnić, że piłkarsko wiadomo, czasami mecze nie wychodzą, ale zaangażowania na pewno nam nikt nie, nie odmówi, bo to na pewno będzie.